Partnerem dzisiejszego podcastu jest marka Electrolux, która przychodzi do nas z bardzo ciekawym projektem edukacyjnym skierowanym do dzieci. Klimatyczne bajki to historie, które stworzyła Kasia Ogonowska, dzięki którym nasze dzieci mogą poznać ekologię z bardzo ciekawej perspektywy. Z perspektywy Eli i Aleksa, czyli właśnie innych dzieci. Każdy odcinek to nowa przygoda, nowe pytania i oczywiście nowe odpowiedzi. Bardzo zachęcam Cię do przyjrzenia się im. Znajdziesz je na platformach podcastowych, tak jak Spotify, Apple Podcast, ale też na YouTubie. Każdy odcinek tam też się znajduje, więc możesz wybrać takie miejsce, które będzie dla Ciebie najlepsze. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego podcastu, ale też na moim blogu, więc bardzo zachęcam. Nowe odcinki są emitowane w czwartki, ale też w każdej chwili możesz posłuchać tego, co już jest dostępne. Zachęcam bardzo, a teraz zapraszam Cię do rozmowy o tym, jak sprawić, aby nasze dzieci kochały przyrodę tak, jak my ją kochamy, albo może nawet bardziej. Kiedy spoglądamy na nasze dzieci, może pojawić się czasem w naszej głowie pytanie, jak chcę pokierować tym moim maluszkiem, tym moim starszym dzieckiem? Z czym ma wejść w dorosłość? Często odpowiedzi na te pytania łączą się bardzo mocno z tym, co od zawsze było ważne dla każdego z nas, od dawna, od dzieciństwa. Czasem chcemy z tymi naszymi dziećmi odkrywać pewne rzeczy, uczyć się razem z nimi, dawać im to, czego sami nie mieliśmy właśnie w swoim dzieciństwie. Czyli takie odgrywanie na nowo tej przeszłości swojej, oddawanie sobie dzieciństwa. Może w dorosłości odkrywamy swoją misję i chcemy zaprosić swoje pociechy do jej realizowania. To jest fascynująca droga. Ukrywamy w swoich dłoniach te maleńkie rączki i mówimy, chodź, pokażę Ci coś ważnego. Tym czymś ważnym dla wielu z nas jest ekologia. Bardzo mnie to cieszy. Przyroda, dbanie o przyszłość planety. Pielęgnowanie swojej części świata po to, żeby służyła już nie tylko nam, ale komuś w przyszłości. To są wspaniałe zmiany. Uczymy się oszczędzać wodę, sortować śmieci, wykorzystywać żywność tak, żeby się nie marnowała. Przerzucamy się na wielorazowe produkty, staramy się dokonywać lepszych wyborów. No i właśnie, obok nas kroczy ten mały człowiek i uczy się właśnie takiej wersji świata. Czy jednak wie, dlaczego te rzeczy są dla nas ważne, po co to wszystko?
Po co te posortowane śmieci, wykorzystana dobrze woda? Po co te wielorazowe słomki? Czy to jest normalne, czy to jest naturalne dla wszystkich ludzi, że tak się robi? Czy jednak nie? Pamiętam taką sytuację, gdy podczas spaceru zebrałam kilka śmieci z drogi, żeby wrzucić je do oczywiście niedaleko stojącego kosza. I jedno z moich dzieci było w szoku, że coś takiego się dzieje. Jak to? Nie wszyscy wyrzucają śmieci? Może tego kosza nie udało się zobaczyć z tamtego miejsca? No nie, jednak kosz jest widoczny, więc dlaczego to się stało? Absolutne zadziwienie życiem. Uświadomiłam sobie wtedy, że oto właśnie moja wersja świata zderzyła się z rzeczywistością, bo nie dla każdego człowieka jest ważne to, co jest dla mnie istotne. A ja przecież chciałabym, żeby dla moich dzieci jednak stało się ważne to, co dzisiaj jest tak, tak dla nas znaczące. Chciałabym, żeby za dwadzieścia, za trzydzieści lat, oj, niewyobrażalne, za dwadzieścia, za trzydzieści lat, żeby moje dzieci też zebrały te śmieci. Też miały ochotę po prostu posprzątać świat. Chciałabym, żeby ważna była dla nich miłość do planety, uważność na to, co się z nią dzieje, chronienie jej. Chronienie jej to oczywiste, ale też dostrzeganie jej, poznawanie, rozumienie. Jeżeli dla Ciebie też jest ważne to, aby w taki właśnie sposób wspierać rozwój swojego dziecka, mam dla Ciebie kilka propozycji. Wykorzystaj je po to, żeby właśnie pokazać swojemu dziecku miłość do planety, bo jeżeli Ty dokonujesz pewnych wyborów, to chyba jest jakiś powód. Po pierwsze, pokaż dziecku różne oblicza natury. Myślę, że nie można prawdziwie kochać tego, co jest dla nas zupełnie obce. Uwrażliwienie na to, że przyroda istnieje, jest naszym towarzyszem, a nie jest tylko tłem dla naszych działań, jest bardzo ważna. Zauważ, że dziecko właściwie ma wrodzoną taką, wrodzone niezwykłe takie poczucie zachwytu nad wszystkim, co dostrzega. Podczas spaceru zatrzymuje się przy tych kamyczkach, kwiatach, listkach, patykach, wypełnia na przykład kieszenie znaleziskami z leśnej dróżki, jeżeli mu pozwolisz. Gromadzi różne skarby. Ja ostatnio oczywiście znalazłam wielki kamień na biurku mojego dziecka. <laughs> Nie wiem, skąd się to wzięło. Tak, wszystkim można się zachwycić. Można zachwycić się tęczą, uciekającą jaszczurką. Dziecko może godzinami przesypywać piasek na plaży albo uciekać z piskiem przed falami. Magia zachwycania się tym, co jest przed nami, może jednak zniknąć. Może, może widzisz u siebie, że u ciebie zniknęła. Jeżeli dziecko nie będzie miało z kim dzielić tej magii zachwytu, no to chyba gdzieś tam po drodze uleci ona. Wyobraź sobie taki scenariusz. Nie tylko idziesz z dzieckiem na spacer, idziesz na wyprawę, odpowiadasz na te wszystkie pytania, a jeżeli nie znasz na nie odpowiedzi, wspólnie ich szukacie. Śledzicie razem śnieżynkę, która spada na dziecięcą rączkę. Pokazujesz dziecku gwiazdy na letnim niebie, które chyba trochę inaczej świecą niż na tym zimowym. Słuchacie razem wiatru. Kiedy ostatnio zdarzyło ci się słuchać wiatru? <laughs> Tłumaczysz, po co są na świecie pszczoły, tłumaczysz odgłosy leśnej burzy, upewniacie się, czy jest czego się bać. Opowiadasz dziecku, skąd wzięła się woda w leśnym strumyku. Może, może potrzebujesz się też tego dowiedzieć najpierw. Każdy spacer może być wyprawą, przygodą, okazją do zachwytu i do oczywiście zaspokajania ciekawości, nie tylko dziecięcej, twojej też. Dziecko, które nie tylko korzysta z tego, co daje natura, ale też to poznaje i z czasem rozumie coraz lepiej, czuje się pewniej, ale nie tylko w lesie czy na łące, w życiu. Dlatego, że ma swoją bezpieczną, znaną bazę. Jest w miejscu, które zna, miejscu, które rozumie. Zawsze przecież znajdzie gdzieś ten las, w którym można usłyszeć swoje myśli. Może nauczy się przytulać drzewa wtedy, kiedy jest mu ciężko, albo pochodzi czasem bosymi stopami po rosie, żeby stać się częścią świata. Przypomnieć sobie, że jest częścią świata. I jeżeli pozwolisz dziecku na poznanie przyrody, pomożesz mu w stworzeniu dla niego schronienia, które kiedyś w życiu bardzo mu się przyda. Na przykład w czasie kryzysu, wątpliwości, wypalenia życiowego, wypalenia zawodowego, rozstania. To jest ogromny dar dla dziecka. Druga rzecz, którą możesz zrobić, żeby twoje dziecko kochało naturę, jest moim zdaniem bardzo inspirująca. Wyznacz z dzieckiem ekologiczny cel na miesiąc. Wspólne cele umacniają relacje, każdą relację. Jeżeli wyznaczysz cele z własnym dzieckiem, pokazujesz mu oczywiście siłę planowania i siłę stawiania przed sobą wyzwań. Uczysz go też tego, jak radzi sobie z trudnościami w realizacji postanowień i co najważniejsze, pokazujesz mu, że warto próbować raz jeszcze, jeżeli coś jest dla nas ważne i cieszyć się z tego, co zostało zrobione.
Ekologiczny cel na miesiąc to jedno z moich ulubionych przyrodniczych zadań, które już od pewnego czasu realizujemy z naszymi dziećmi. Złapałam się właśnie kiedyś na tym, że nasze ekologiczne postanowienia, ja i mój mąż, wspólnie realizujemy je, owszem, ale nie z dziećmi tak naprawdę. Dzieci są w nie angażowane, ale to jest taki inny rodzaj zaangażowania. Po prostu <laughs> muszą się dostosować do pewnych rzeczy. Nie korzystamy z plastikowych butelek, w porządku. Czy to było jednak uświadomione? Okazało się, że nie, my po prostu nie mamy w domu plastikowych butelek. To jest ich stan wiedzy, to był ich stan wiedzy. Realizujemy sobie nasze postanowienia ekologiczne, podejmujemy różne decyzje, zmieniamy różne rzeczy, a nasze dzieci są po prostu uczestnikami tych zmian, a nie autorami. Często jest tak, że określony cel czy postanowienie sprawia, że od razu zauważamy pewne rzeczy. Zapala się taka czerwona lampka ostrzegawcza. Trzeba o czymś pomyśleć, coś zaplanować właśnie dlatego, bo powstał nowy cel. Jeżeli chcesz, aby twoje dziecko kochało przyrodę, włącz w waszą codzienność nie tylko rozmowy o planecie, nie tylko um, uczenie się różnych rzeczy, nie tylko dostrzeganie, ale też konkretne działania. Na początku miesiąca ustalcie cel, który będziecie realizować. Na przykład miesiąc segregowania śmieci. Dzieci uczą się zasad, ale właściwie ty też upewniasz się, że naprawdę działasz tak, jak trzeba. Miesiąc przeżyć. Na przykład odkrywanie miejsc chronionych w waszej okolicy. Miesiąc oszczędzania wody, energii, żywności, może pieniędzy. Miesiąc zdobywania wiedzy o zmieniających się porach roku. Albo czego chcecie się nauczyć w czerwcu. Miesiąc fotografowania zmieniającej się przyrody. Cel oznacza działanie. Działanie oznacza uważność. Trzecia rzecz, którą możesz zrobić, żeby pomóc dziecku kochać tę przyrodę, która wokół niego jest, to siła opowieści. Opowiadaj dziecku o swoich ekologicznych wyborach, również o tych, które niekoniecznie go dotyczą. Z jakiegoś powodu podejmujesz swoje zielone decyzje. Może nosisz materiałowe torby na zakupy i zawsze masz przy sobie bawełniany woreczek na pieczywo. Może w twoim domu pojawiły się w końcu wielorazowe słomki? Albo postanawiasz zainwestować w panele fotowoltaiczne. Wytłumacz to swojemu dziecku. Opowiedz o tym, po co ktokolwiek w ogóle podejmuje takie decyzje, po co ty to robisz, dlaczego wolisz prać waciki wielorazowe, co może oznaczać więcej pracy, zamiast wybierać te jednorazowe, które mogą brzmieć jako łatwiejsze rozwiązanie. Choć twoje dziecko jest uważnym obserwatorem twoich działań, niekoniecznie musi wiedzieć, o co ci chodzi.
Może nie rejestrować różnicy między wyborem A a wyborem B. Dla niego po prostu kupujesz chleb, nieważne do jakiego woreczka on trafia. Słomki są ładniejsze, ale nic poza tym. Jeżeli dziecko nie ma świadomości tego, co kryje się za tymi wyborami, nie powieli ich w przyszłości. Jeżeli zatem chcesz, aby twoja pociecha podejmowała swoje przyszłe decyzje świadomie, ale właściwie też te decyzje tu i teraz, opowiedz mu o nich. Twoje dziecko na przykład pojedzie na wycieczkę szkolną, pojedzie w odwiedziny do kogoś, będzie samodzielnie pewne decyzje podejmować. Pokaż mu, dlaczego to ma sens. Właśnie takie spojrzenie, które ty masz. Czwarta rzecz, którą możesz zrobić, pozwól, błagam, pozwól dziecku nudzić się na świeżym powietrzu. Richard Louv, autor książki Ostatnie dziecko lasu, mówi o dwóch rodzajach nudy. Umysł dziecka może być konstruktywnie znudzony lub otumaniony w negatywny sposób. Dzieci, które nudzą się na świeżym powietrzu, w kontakcie z naturą, w obecności roślin i zwierząt, ale też w domowym zaciszu, znajdą sobie w końcu zajęcie. Przejrzą książkę, wymyślą zabawę, zaczną bawić się w berka. To, co jest warunkiem zaistnienia takiej nudy, jest zachęta ze strony rodzica. Oderwanie od bajek, od smartfonów, od kolejnej zabawki. Pójście na spacer albo, jeżeli nie macie na to dzisiaj ochoty, zaparzenie herbatki i oglądanie burzy przez okno. Wspólne podlewanie kwiatów. Sama zauważyłam wiele razy, że na moje nudzące się dzieci doskonale działa chwila mojej uwagi. Pięć minut. Chodź, sprawdzimy, co wyrosło z ziarenka, które posadziliśmy tydzień temu. Sprawdźmy, które sople zwisające z dachu są najdłuższe. Albo czy te ślady na śniegu to ślady naszego psa, czy innego zwierzaka. Krótkie pytanie uruchamia ogień dziecięcej wyobraźni. A potem wystarczy chwila, aby dziecko samo eksplorowało świat, który jest wokół nas. Badania pokazują, jak ważne jest swobodne eksplorowanie przyrody dla dziecka. Swobodne oznacza, że nie trzymasz go cały czas za rękę, nie kontrolujesz każdego jego ruchu. Oprócz wspierania jego rozwoju w naturalny sposób buduje się rozumienie przyrody, jej mechanizmów, zmian, które zachodzą. Łatwiej bronić coś, co się rozumie, łatwiej się obdarza zaufaniem. Dlatego pamiętaj o jednej, jednej kluczowej zasadzie. Idźcie na spacer w takich ciuszkach, które mogą się pobrudzić i zniszczyć. Niech twoje dziecko koncentruje się na poznaniu przyrody, a nie na dbaniu o prześliczne ubranka. Chodzi nam o to, aby twoje dziecko wyszło na to drzewo, zajrzało pod kamień, Dotknęło błota, piasku, wszystkiego, co jest wokół niego. Niech pozna świat każdym swoim zmysłem. To właśnie jest to swobodne eksplorowanie świata wokół nas. Pamiętaj, że na tej podstawie też buduje się poczucie pewności siebie, samoocena. Jeżeli jestem w stanie coś zrobić, jeżeli znam moje otoczenie, będę się czuła lepiej w tym miejscu. Postaraj się właśnie w taki sposób wesprzeć swoje dziecko, ale pamiętaj też, że dzięki temu, dzięki temu swobodnemu poznawaniu świata powstaje głębsza więź z naturą. I ostatnia rzecz. Edukacja poprzez bajki. Oprócz miłości do przyrody możesz też pokazać dziecku, że kochamy podcasty. Partnerem dzisiejszego odcinka jest marka Electrolux, która zaczęła ostatnio tworzyć projekt skierowany do dzieci. Klimatyczne bajki to opowieści Kasi Ogonowskiej, które właśnie są w formacie audio i dzięki nim nasze dzieci mogą poznawać ekologię, ale troszeczkę od innej strony. Nie tylko suche informacje, nie tylko zalecenia, zasady i tak dalej, ale opowieści. Jak dbać o planetę, jak być jej przyjacielem, jakie drobne, ale ważne rzeczy możemy robić każdego dnia, żeby chronić świat wokół nas. Na takie pytania wiesz, jak można odpowiadać w zawiły sposób. W związku z tym nic się nie wydarza, albo można stworzyć z nich ciekawą historię, która wciąga dzieci. Przygody Eli i Aleksa mogą tak naprawdę przydarzyć się każdemu dziecku. A każdy odcinek jest okazją do poznania następnego kawałka ekologicznej mapy. Dzieci uwielbiają bajki i opowiastki, dlatego najlepiej byłoby, żeby ekologiczna edukacja polegała też na nich, na historiach, które zostaną w głowie, które później może będą podstawą do własnych zabaw, do budzenia własnej kreatywności, do próbowania ciekawych rzeczy. Tutaj przy bajkach, które tworzy marka Electrolux, bonusem do tych świetnych opowieści są jeszcze piękne głosy Marty Wierzbickiej i Jarosława Boberka. One sprawiają, że sama mam ochotę wysłuchać każdego kolejnego odcinka z moimi dziećmi. Odcinki pojawiają się w każdy czwartek na wszystkich platformach podcastowych, takie jak Spotify, Apple Podcast, ale są też na YouTubie. Wszystkie linki oczywiście dam w opisie, też na moim blogu, więc zapraszam serdecznie. Tak czy siak wystarczy też wpisać w wyszukiwarkę klimatyczne bajki, tam znajdziesz wszelkie odniesienia, które będą dla Ciebie najlepsze.
Jak na razie moim ulubionym odcinkiem jest odcinek Domowe Poduszkowce, a moje dzieci dzisiaj rano stwierdziły, że to będzie dla nich, numerem jeden dla nich jest oczywiście nocny biwak. Nie wiem, czy w związku z tym mają jakieś plany, zobaczymy. Dobrze, że marka Electrolux teraz stawia na edukację dzieci, bo wierzę w to, że jeżeli nasze dzieci będą świadome takich rzeczy jak właśnie drobne kroki, co robić w różnych sytuacjach, o co w tym wszystkim chodzi, jak dbać o przyrodę, jak dbać o ekologię, co my w zaciszu własnego domu też możemy zrobić. Jeżeli nasze dzieci będą tego świadome, nasz świat może zmienić się na lepsze. I ta miłość do przyrody będzie częścią życia każdej rodziny. Bardzo do tego zachęcam. No właśnie, miłość dziecka do przyrody. Kiedy mówię te słowa, myślę sobie, że to jest mega inspirujące, że za tym hasłem kryje się jedna wielka przygoda. Wystarczą czasami drobne zmiany w rutynie codziennej, żeby ta wizja przygody stała się rzeczywistością i do tego bardzo Cię zachęcam. Ale też przy okazji zachęcam Cię do tego, żeby to była też przestrzeń na Twoje własne odkrycia, ekologiczne odkrycia.
Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Jeżeli poszukujesz inspiracji, wiedzy i innych psychologicznych perełek, zapraszam na bloga edyta zając kropka p l. Do usłyszenia następnym razem.